Dzień dobry, ja jestem Nervarien, no to będzie poradnik do Sivir. Sivir oczywiście na A D Carry. Jako że umieściłem ją w swoim top pięć, to stwierdziłem, że wypadałoby zrobić poradnik, a jako że chyba nigdy nie nagrałem poradnika do Sivir, no to czas najwyższy, prawda? Więc Sivir A D Carry. E, Co do run i Masteries, oczywiście wszystko jest pod, e, pod tym filmem, także jak coś, zapraszam do, do sprawdzenia sobie. E, Co do Sivir, jak powiedziałem, jedna z najsilniejszych A D Carry aktualnie. Mimo tego, że zosta-, ostatnio, w ostatnim patchu dostała nerfa na ulti, mm, moim zdaniem cały czas jest cały, mm, jest w miarę ok. Wcześniej oczywiście była trochę lepsza, bo to ulti trwało dłużej, ale Sivir po prostu aktualnie w mecie, e, działa fajnie. Um, z tego względu, że po prostu aktualnie A D Carry są, yy, znaczy aktualnie w mecie A D Carry są, znaczy naj... <laughs> Jezu, nie mogę się wysłowić. A D Carry, które są w mecie aktualnie, to te, które mają dużo utility właśnie. E, A Sivir za pomocą swojego ulti, jeśli przyspiesza wszystkich zawodników, jest po prostu bardzo, bardzo, e, bardzo silna, plus jej Q oraz W działa idealnie, jeśli chodzi o wave clear, więc dlatego właśnie Sivir jest bardzo, bardzo, e, często grana. Um, no i oczywiście Spell Shield, który jest też równie, równie przyjemny. Kiedyś był zbugowany, już go raczej naprawili, więc to już nie jest aż tak dużym, e, aż tak dużym czynnikiem. Okej, jak gramy? E, ja będę straszył na bocie, Yasuo jest na midzie, e, na topie, Zed jest na midzie, Evelynn jest w dżungli. Z kolei u nich Caitlyn plus Thresh na bocie, Viktor na midzie, Jax na topie, Lee Sin w, w dżungli będzie grał. Tak to, tak to nam mm, wygląda. Um, co by tu kurde powiedzieć o tym? E, właśnie tak ostatnio sprawdzałem, czy, czy robiłem poradnik do Sivir. Nie zrobiłem. I aż, aż dziwny, bo swojego czasu Sivir była bardzo grana, aczkolwiek wiąże się to z tym, że ja nie za bardzo ogarniam A D carry i tutaj może się to też okaże, okazać, że nie będzie to najlepszy pokaz mechaniki, ale postaram się po prostu, e, teoretycznie przynajmniej, e, wyjaśnić, o co chodzi, e, o co chodzi z, mm, z graniem Sivir po prostu. Gdzie jest jej siła, że tak powiem. O. Okej, zacznijmy od, od umiejętności. Nasza pasywka, jeśli uderzymy jakiegoś czempiona za pomocą, y, autoataków lub umiejętności, czyli naszego Q lub W, dostajemy wtedy movement speed, więc, y, działa to na zasadzie, że jeśli kogoś gonimy, autoatakujemy, dostajemy dodatkowe przyspieszenie lub jeśli uciekamy i kogoś autoatakujemy, również je dostajemy, czyli po prostu mobilność, prawda? Bardzo fajnie nam się, e, łączy, łączy, łączy to z naszym, z naszym ulti, jeśli je odpalimy, prawda? Więc fajna, mm, fajna sprawa. Czekajcie, to sobie tutaj dam wyżej i odpalę swoją ramkę.
Musi być rameczka, ok. Dalej. E, uu, boomerang, blade. No niestety tracimy Ewelinę. <laughs> Trochę tutaj brakowało, żeby Z stanął tutaj, no ale... Ale, ale okej, okej. Boomerang, jak widzieliście, wyrzuciłem i do mnie wrócił. No boomerang jak boomerang, prawda? Chyba każdy, każdy wie, o co chodzi. Boomerang leci i wraca, prawda? E, tutaj tylko trzeba zaznaczyć to, że e, e, przeciwnicy, którzy są, będą atakowani jako pierwsi, będą mieli większe obrażenia. Później, jak już będzie wracał, to zadaje, zadaje mniej obrażeń. Po prostu z każdą uderzoną osobą zadajemy mniej obrażeń. Tak to, tak to, tak to działa po prostu, na tej zasadzie. Przydałby się jakiś hook, ale nie wiem, czy go w ogóle wziął. Zostawię tutaj, ok. Także to by było nasze Q, nasze W to rykoszet. Włączamy nasze W, po czym nasze autoataki działają na zasadzie, że się będą po prostu odbijać między wszystkimi, między wszystkimi tutaj e, minionami lub oczywiście również e, czempionami, więc tak to, tak to działa. Tutaj właśnie, jak powiedziałem na początku, e, bardzo dobry wave clear, czyli tutaj nie wiem, czy wyjaśniałem kiedykolwiek to pojęcie, czyli po prostu czyszczenie minionów. No bo tutaj na przykład um, weźmy sobie na to Vayne, nie jest, nie jest za świetną postacią, jeśli chodzi o czyszczenie minionów, niech mi ten trash weźmie, a z kolei Sivir działa właśnie bardzo, bardzo dobrze. Niech weźmie tego. Co jest? Czemu nie bierze? O, wziął, dobra, okej. Świetnie. E, dalej nasze E działa na zasadzie, na zasadzie jest to, znaczy działa, zasada jest bardzo prosta. Jest to tarcza, która po prostu blokuje um, umiejętność i jeśli użyjemy jej poprawnie, czyli zablokujemy jakiś, jakiś czar, wtedy odnawia nam się mana. Tak to, tak to działa po prostu. I tutaj właśnie fajnie, że w sumie gramy na Caitlyn, bo Kate, na Caitlyn działa to dlatego fajnie, że za każdym razem, gdy Caitlyn postawi sobie pułapkę gdziekolwiek... O, chwila, momencik. Hmm. Okej. Dobra. O, szkoda, że wziął tego. Że wziął killa trash. No dobra. Musiałem odpalić. Więcej nie zrobię. Szkoda, że wziął killa trash, ale było okej. Teraz czy możemy coś tutaj jeszcze ją postraszyć? Możemy ją postraszyć, dlatego żeby nie wzięła tamtych, tamtych minionów bym chciał.
To by było dobre, ale nie mam aż takiej siły, niestety. Szkoda, że musiałem użyć heala, no ale jeśli mnie użył, to by mi Thresh umarł i poszłoby jeden za jeden, z czego Caitlyn by dostała killa, a ja nie, więc mi się nie opłacało. Więc musiałem uleczyć Thresha. Jakby ją tak złapał, to by było. To by było fajnie. Czy tam trapkę położyła jedną Caitlyn, ale chyba się już, nie wiem, czy się nie skończyła. E, także spell shield wyjaśniony. Bariera przez półtorej sekundy blokuje czar i nie kosztuje w ogóle many, więc tak to, tak, tak to działa. Dalej nasze ulti pasywnie daje nam attack speed, jeśli nasz rykoszet jest aktywny, czyli jeśli nie jest na cooldownie, dostajemy attack speed, a jeśli, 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 a tu była akurat trapka. A jeśli użyjemy naszego ulti, to dodajemy movement speed na osiem sekund i dajemy movement speeda wszystkim sojusznikom. Tak to działa. Także wyjaśniliśmy, o co chodzi z umiejętnościami Sivir. Mm, jej plusy, jak powiedziałem, wave clear plus to ulti oczywiście, które nam mm, no wszystkim teammateom bardzo fajnie służy po prostu. I tutaj właśnie fajnie, że jest Caitlyn naprzeciwko, bo mogłem pokazać, o, trzeba to wyminąć. Okej. Co to Caitlyn nie wyminęła? Daj, chciałem, a, źle rzuciłem. Chciałem rzucić, myślałem, że ona weźmie od razu ten, tą tarczę. Trochę źle zagrałem, bo mój, mój pierwszy wyrzut Q nie zadał obrażeń. Myślałem, że trochę szybciej um, podniesie po prostu tą latarnię. Tro, trochę szkoda. Ale jest okej. Jest okej. Bo teraz ona nie bardzo może zostać na tej linii, będzie się musiała cofnąć. Więc jest w porządku. Więc teraz, no to sobie weźmiemy. Teraz nasza siła, czyli wave clear. O, Caitlyn została na linii. No to może być błąd akurat. Oj, szkoda, że nie trafiłem. Zasłoń mnie, zasłoń mnie. Dobra, wyszło jakoś. Tak ledwo, ledwo bym powiedział, ale wyszło. To jest najważniejsze, prawda? Tak słyszałem. Um... Kurczę. O! <laughs> Chciałem nacisnąć E, ale spóźniłem. O kurczę. I dostanę asysty z tego. Oj. No nic, dwa za dwa wyszło, ale fail ogromny dla <laughs> mojej strony. Okej, ale mamy na B F Sworda, więc spoko. Ale już widzę, jak wycinają ten fragment gdzieś. Już widzę po prostu.
Nie pykło. Um, tutaj jeśli chodzi o ten, o A D carry, to zazwyczaj chcecie mieć niebieski, niebieski trinket. Tutaj często się ludzie pytają, dlaczego niebieski trinket na A D carry? Jest on po to, żeby drużyna miała zawsze jakiegoś scouta, czyli mm, załóżmy, że, że jest już jakaś tam czterdziesta minuta, na, załóżmy, prawda? czterdziesta minuta, wszyscy są na midzie i nigdy, nigdzie nie widać przeciwników. I na przykład oni mogą robić pułapkę tutaj, albo tu, albo tu. No i wtedy sobie używacie tego, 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 tego trinketa i sprawdzacie te krzaki po prostu tak, żeby nikt nie, nikt nie musiał face checkować. Na tej zasadzie ten trinket musi być po prostu. Także albo wy go macie, znaczy A D carry zawsze biorą tego. Zawsze biorą niebieskiego, ewentualnie może jakoś tam niekiedy trinket czerwony, ale to wtedy, gdy po prostu jest coś niewidzialnego i jest to konieczne, gdyby. A tak, no to ten niebieski jest już taki po prostu. Hmm. No tak się ludzie przyzwyczaili po prostu, że A D carry mają y, niebieski trinket po prostu. Caitlyn ma szesnasty poziom, no ta, no zabiła mnie, kurczę. Dlatego. Ma B F A również. Użyjemy ulti. Zblokowałem ulti Caitlyn. I teraz cofam się i cały czas autoatakuję, by dostawać movement speeda z mojej pasywki. Uleczę Thresha. Double kill. A, Thresh mi ukradł znowu! <laughs> Ale wyszło ok, o ile zabijam tą Caitlyn, ale powinna paść, powinien dostać asystę. Nie dostałem, no nie. No szkoda, no ale jest ok, prawda? Jest ok. Nikt nie umarł. Ja sobie to pusznę, bierzemy, bierzemy smoka. Wyszło w porządku. Wyszło w porządeczku. No, fajnie zablokowałem to ulti Caitlyn, przez co dużo obrażeń zanegowałem po prostu. Plus dodałem sobie manę, więc jest ok. Oj, Smite'a nie miała. Wezmę sobie to. Spuszowałbym jeszcze na bocie jednego wave'a. Co do pierwszego itema, to oczywiście na A D carry jest cały czas to samo ostatnimi czasy. Także Sivir jest takim typowym A D carry. Infinity Edge na pierwszy item oczywiście. Care. A, spokojnie, spokojnie. Pierwszy item jest to Infinity Edge, także mm, najlepiej na pierwszej cofce mieć B F Sworda, ewentualnie jeśli nie macie, no to oczywiście Pickaxe również, również da radę. No i jak najszybciej do tego Infinity Edge'a po prostu lecimy. Także sobie zrobimy tak. Zrobimy sobie tak. Poczekamy na manę. Wezmę pinka może. Położę go tutaj później.
Dobra. Takie wyrównana gra. siedemdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu. No trochę wygrywam. Ale tak ogólnie sześć pięć. Wyrównanie, prawda? Tutaj by mi się przydało, żeby mi latarnię dał. Żebym nie stracił tych C S-ów. Okej, bardzo miło z jego strony. O, i tutaj właśnie nie powiedziałem tego, a zrobiłem to teraz. E, zapomniałem o tym, przepraszam od razu. E, jak macie W, rykoszet, to działa to na tej zasadzie, że patrzcie. Dajecie autoatak, autoatak i potem dajecie W. I wtedy macie szybsze, szybszy po prostu autoatak. Więc o tym należy, należy również pamiętać. Jeśli chcecie zadać jak najwięcej obrażeń. Oj. Użyję sobie potiona. Uuu, botlane poszedł na tego, no ciekawe. Okej. No niby się im to opłaciło, bo wzięli dwa kile, prawda? Jeszcze biorą turret na midzie, więc e, ładne zagranie ze strony przeciwników, muszę przyznać tutaj. Chyba nie chcieli podejmować nas na bocie i sobie zreamowali po prostu. Ładnie zagrali, trzeba tutaj przyznać po prostu im. Ping, co tu robi Ping? High ile dokładnie, no. Ładna rotacja, po prostu ładna. Nie ma co tutaj śmieszkować, tylko po prostu przyznać, że ładne zagranie od przeciwników. Okej. Okay. Jako drugie maksujemy oczywiście W. Nie ma większego sensu, żebyście maksowali Spell Shielda jako drugi. Przyjmiemy sobie Potiona i fajnie by jakbyśmy teraz wzięli tego mida u nich. To by było w porządku. Postawiłbym pinka tutaj. Okej. To jak zawsze w każdym poradniku powtarzam. Pinki tutaj, tutaj, tutaj. No i tutaj oczywiście to samo u góry. Tu, tu, tu. Tak to jest stawiane, ewentualnie na bocie tutaj. Także normalka, już to tyle razy powtarzałem, że aż chyba jest głupotą, że jeszcze mam to powtarzać, prawda? Napiszcie mi, że już nie muszę tego mówić. Wiktor na bocie, będę miał heala, ale Wiktor to jednak Wiktor, on potrafi dużo przysadzić, ale nie wycofuje się. Moja drużyna już idzie, zespelshieldujemy sobie to. Okej. Dobra, myślałem nad odpaleniem ulti, ale nie ma sensu, prawda? I też zawsze trzeba myśleć, czy, czy to ulti jest konieczne, bo nie, niekiedy te Sivirki tak odpalają te ulti, ale jest totalnie niepotrzebne, więc też wasze ulti ma no niemały cooldown, dwie minuty, prawda? Więc w takim early game jest to, jest to sporo czasu, więc trzeba się po prostu orientować, kiedy, yy, kiedy jest bardzo potrzebne to ulti.
Na tej zasadzie. tysiąc trzysta. Fajnie by było dofarmić na tego. Na tak zwane budki. Może to się uda wziąć. No i się uda. Czy miałoby się nie udać? sześćset. Czekajcie. Weźmiemy sobie jeszcze tego mida. Jakby ktoś złapał Thresh. No nie. Nie tym razem. Myślałem, że Thresh będzie brał tego. Co ten Yasuo tak ora? Tutaj sobie sprawdzimy. Nie ma nic, okej. Okay. Reda też nie ma. O, to spowolnienie. Za mocne. No, jeszcze jakaś trapa randomowa była. O. Okej, w porządku. A nie, nie w porządku, bo Thresh umarł. No ale... Ale cóż, jak to mówią. Ewelina przeżyła, także dwa za jeden. Może być wymiana. Idziemy po tego Infinity Edge'a. Trochę mi go wcześniej brakowało, powinienem już go mieć. No ale, no ale. Weźmiemy sobie tak. Jako drugi item będziemy grali pod... Pod, pod, pod... jakiegoś attack speeda, więc albo tutaj będziemy grali Statikk Shiv, albo Phantom Dancer. Uuu, Caitlyn. Zabiła Yasuo na solo, to ciekawe. E, także Statikk Shiv pomaga w, w early mid game, jeśli chodzi o puszowanie, także jeśli potrzebujemy naprawdę dużo, dużo puszowania na tej Sivir, mimo że mamy go całkiem sporo, prawda, to możemy sobie go jeszcze poprawić, kupując Statikk Shiva. Plus oczywiście będziemy mieli tam dodatkowe magiczne obrażenia, co również jest w miarę spoko, spoko opcją po prostu. A tak, no to Phantom Dancer oczywiście w late game'ie mm, jest o wiele lepszy, bo ma większe szanse na criticale. Także jeśli nie potrzebujecie magicznych obrażeń lub nie potrzebujecie um, nie potrzebujecie wave clearu, to wtedy po prostu Phantom Dancer od razu lecimy z nim. Dobra, pada. Dobra. O Jezu, źle. A kurde, Thresh ten. Thresh zrobił to, co ja chciałem zrobić pierwszy. Ale mnie oszukał. Ja chciałem splashować za Thresha, on splashował do <laughs> mnie. Oj, nie do końca się zrozumieliśmy. No ale tak to działa, jeśli nie ten. Jeśli nie ma jakiegoś tam komunikatora czy cokolwiek, prawda?
O, zablokowałem, ale niestety. Oj, za daleko poszedłem. Za daleko nie wywiało. Ale poszło chyba w miarę okej, bo tam poszło cztery za trzy plus nasz smok, mimo tego, że graliśmy pięć na cztery, więc myślę, że myślę, że jest okej, myślę, że jest okej. W porządku wymiana. Pewnie mogło być lepiej, ale daliśmy radę. Okej, Evelynn tutaj próbuje zamieść. Caitlyn w krzakach sobie weszła, więc miała pasywkę. Mądre zagranie z jej strony. Mądrze, mądrze. Yasuo podejmuje, ale to chyba nie była dobra decyzja. Um, aha, tutaj w sumie nie powiedziałem o tym, że jeśli macie problem z sustainem, to wtedy można sobie tam wcześniej gdzieś Vampiric Sceptera wcisnąć. Czyli, czyli oczywiście chodzi o ten przedmiot. Także jeśli macie tam problem z waszym H P, to wtedy sobie tam zainwestujcie to osiemset złotych w Vampiric Sceptera. I tak samo jeśli gracie Statikk Shiva, jeśli gracie Statikk Shiva, to dobrze sobie, mm, dobrze sobie wcześniej wziąć Avarice Blade'a, bo daje wam e, golda pasywnie, więc to jest fajna opcja. Plus dostajecie więcej pieniędzy, jeśli, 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 mm, gdy zabijacie miniona po prostu, więc tak to działa. Nie wiem, dlaczego ten Thresh nie zbiera minionów w ogóle. Tak coś strasznie rzadko kiedy to mu się udaje, nie mogę tego pojąć. A, chciałem to sprawdzić. No także tutaj widzicie, odpaliłem sobie tylko W i prawie całego wave'a wziąłem, także robicie sobie W, dajecie sobie Q i jest cały po prostu, cały wave jest wyczyszczony. Oj, nie tędy chciałem iść. Jest tam Z. Dobra, lecę z ulti. Dobra. Oj, uciekam. Ale wrócę. Nie, nie wracam. Aj, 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 spłonął od Reda. Tam raz nie kliknąłem chyba. Mogłem, mogłem tak zagrać, by nie umrzeć, no ale... Aj, szkoda, że nie zaautoatakował go. Ale i tak go złapię, bo mam W, okej. Czyli Ace. I znowu graliśmy cztery na pięć i zrobiliśmy pięć za dwa. A Yasuo bierze inhibitor, także i tak jest to, e, myślę, że w porządku wymiana po prostu. Ok, weźmiemy sobie tego Phantom Dancera. Weźmiemy sobie tutaj Vampiric Scepter. Znaczy skończyliśmy Phantom Dancera, bierzemy Vampiric Sceptera. E, I teraz tak, po tych dwóch przedmiotach, jeśli nie potrzebujecie Last Whispera, to bierzecie Bloodthirstera. Jeśli potrzebujecie Last Whispera, czyli jeśli wasi przeciwnicy mają dużą, dużą ilość armora, to wtedy szybki, znaczy no, wtedy robimy Last Whispera na trzeci item, jeśli nie, po prostu Bloodthirster, więc tak to wygląda. Na przykład jeśli byście mieli tam, nie wiem, Nunu, który już ma Ninja Tabi i, i Frozen Hearta, jeśli Jax miałby już Omena, no to wtedy Last Whispera sobie weźmiemy i ewentualnego Vampiric Sceptera tylko, a tak no to, tak no to po prostu zrobimy Bloodthirstera raczej. Chyba że coś tam się jeszcze odwróci po prostu. To jeszcze zobaczymy. O. No, ulti. Idealnie weszło. Nie, dosłownie. O, stąd strzelała? O kur, co to za pozycja była? Ja myślałem, że ona gdzieś tutaj stąd strzela. Oj. Mogłem tego uniknąć, prawda? Ale nie, nie, nie widziałem pozycji Caitlyn, ale szkoda. No ładnie zagrała, ładnie zagrała. No ładnie, spowolnienie od Eweliny. Okej, Yasuo tutaj też tańczy, ale nie na długo. Okej, dwa za trzy. dwa za cztery powinna być wymiana, która jest oczywiście w porządku. Daje, daje radę. Chyba że to jeszcze Caitlyn się uda im zabić, ale nie, wydaje mi się. Ulepszymy sobie tego trinketa, pójdziemy może górą. Może tak tutaj wezmą tego mida i się wycofają? Uuu, nie wezmą. Caitlyn wybroni... Co się stało? Nacisnąłem tutaj. Dziwne. Oj. Będzie triple kill Caitlyn. Mm, no. Q, Caitlyn. O, nie trafiła. O, ale fail. Jednak pójdę tutaj. Może ten Lee Sin będzie chciał jakieś Lee Sin Place'y. Uuu, no i zrobił. Trafił to. O kurczę. Także troszeczkę, troszkę przesadzili, co? Oj, myśl, mogłem to, mogłem to wziąć na tarczę. Nie myślałem, że doleci. Okej, to nie doleciało. No nic, biorą smoka, nic nie możemy z tym zrobić raczej. Nie mamy dżunglera, nie mamy midlanera. No niestety, ja z Yasuo raczej nie możemy tego bronić, przykro mi. Nasz red za trzydzieści sekund. Przejdę się na ich reda, może znajdę go. Zobaczymy trinketem. Jest i on, ale Thresh jest tutaj. No nie mogę sobie pozwolić na takie wejście do dżungli przeciwnika. I nie widzieliśmy, o której jest ten smok, ale zaryzykuję, że jest dwadzieścia siedem, czterdzieści trzy około. Tak mniej więcej widzieliśmy, gdy, gdzie tam wbiegają, o której godzinie, o której wybiegają, więc sobie można to mm, tak na oko po prostu zapisać, prawda? Okej, Yasuo wziął turret. Oj, Wiktor tam jest i on to widział, że ja go ruszyłem. Ale dobra, lecimy. Ja i Thresh. Wierzę, że możemy to zrobić. Mam, mam heala za pięć sekund. Zabij go. Wow.
Dobra, szczerze powiem, myślałem, że ten, że mi go weźmie na siebie. To się trochę wylifestealuje. Okej. Tam trochę za wcześnie heala użyłem. Trochę spanikowałem. Zablokowałem jej Q. Daj! To nie trafiła. <laughs> Muszę uważać, ten Jax może mnie zabić na samo Q. Taką presję małą zrobię. Oj, przyspieszył też. No, tamten inhibitor bym chciał, żebyśmy zrobili. Okej. Trochę przebejtowałem tego Jaxa. Okej. Odpaliłem sobie spell shielda tak dla pewności, bo Lee Siny potrafią niekiedy jakieś dziwne place'y wy... wykminić. O, ktoś mu tutaj kwadrę zebrał. <laughs> Okej, także full build będzie wyglądał tak, że mamy Bloodthirstera, mamy Last Whispera i na ostatni przedmiot bierzemy coś defensywnego w stylu albo będzie to Guardian Angel. No, mam cię, okej. Będzie to, czekajcie, odsunę się, żeby wam pokazać tutaj w sklepie Guardian Angel. Oj, tutaj był były Guardian Angel na koniec, ewentualnie Q S S. Tutaj, później oczywiście jest to Mercurial Scimitar. O, nie skończyliśmy. A może to i lepiej, jeszcze trochę pogramy, dobrze. E, I ewentualnie jeszcze Banshee Veil. Również działa bardzo przyjemnie. Tutaj też w niektórych przypadkach, na przykład jeśli gracie na jakiegoś Tryndamera, może fajnie działać również Randuin's Omen. Ja sobie wejdę w tego trapa, wezmę sobie trochę many. Okej. Yasuo tutaj chyba jakiegoś X P K chce zrobić. Dobra. Zabił jednego i tyle. Czy mnie stać? Stać mnie. Okej, świetnie. Weźmiemy Bloodthirstera. Weźmy sobie, wezmę sobie mojego Reda. Pamiętajcie o tym właśnie, że jako A D carry zawsze wy powinniście dostawać tego Reda. Chodzi tutaj oczywiście o spowolnienia i tam te dodatkowe obrażenia z true damage. Także to by było na tyle co do Sivir. E, nie było chyba bardzo źle. Chociaż ta pierwsza śmierć, ta pierwsza śmierć była straszna, ale coś tam się jakoś tam ukryje, także e, dziękuję za oglądanie i jeśli macie jakieś pytania na temat Sivir, oczywiście zapraszam do komentarzy. Dziękuję za oglądanie i do następnych poradników oraz do zobaczenia na streamach. Hej!